Hej, cześć, z tej strony Rogalik. Jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałbym poprosić Was, abyście zasubskrybowali mój kanał oraz włączyli sobie powiadomienia. To pozwoli mi Was informować na każdym filmie i live'ie na bieżąco. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia w filmie. Hej, cześć, siemanko guys, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się pięcioma zapomnianymi rzeczami w CSGO. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. Nie zapomnijcie zostawić oceny pod filmem, bo to motywuje mnie do dalszej pracy. Serdecznie zapraszam.
Crazy how things change.
MP5.
Went from rock bottom to all this fame and shit, but look, I couldn't love you, but
Wielu graczy już zapomniało tej wspaniałej broni, jaką była MP5 w Counter Strike Source i Counter Strike 1.6. Jednak nie wszyscy z Was wiedzą, że w plikach Counter Strike Global Offensive też taka broń się znajdowała, jednak została ona usunięta i została zastąpiona przez broń o nazwie MP7. Pełny filmik możecie zobaczyć sobie teraz na ekranie, jak gościu sobie biega ze spawnowaną MP5.
messages. I miss the nights when you would call just checking in. The girl I love, I ain't seen her in months. That's just the cost of being up in the front. And yeah, we used to say this world was yeah, the pain fades away, but the scars.
Stary dźwięk. Wielu graczy już dawno zapomniało, jak fantastycznie brzmiał stary dźwięk AK. Teraz brzmi on inaczej, ale wiele z Was zapomniało już starych dźwięków z gry. Ja pokażę Wam, jak te dźwięki brzmiały i możecie zobaczyć to teraz na filmie. Stare UI. Wielu z Was jako graczy nie pamięta, jakie było stare UI w Counter Strike'u Global Offensive, jednak nie każdy z Was grał wtedy w tą grę, bo większość graczy zaczęło grać w 2014 roku, kiedy to Virtusi wygrali ten turniej, a CSGO wyglądał tak dokładnie jak na zdjęciach przed Waszym rozpoczęciem gry.
When I close my eyes, you're the one that I see. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it's only know you love
Poddanie się. Jeżeli rodzice przesadnie martwią się o swoje dzieci grające w Counter-Strike'a, mogą włączyć im animację poddania się zamiast animacji umierania i krwi. Ta animacja pozwala uzyskać status plus 16 dla gry Counter Strike Global Offensive, a nie plus 18. Sami zobaczcie, jak wygląda, wyświetla wam się teraz ona na ekranie.
Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey.
Tell your friend it's nice to meet them, but I hope I never see them again.
Stare animacje i dźwięki broni. Kiedyś w Counter-Strike'u Global Offensive modele były zdecydowanie powiększone, a najbardziej abstrakcyjny jest model Scouta, który będziecie mogli zobaczyć na ekranie. Wszystkie modele były delikatnie mówiąc powiększone i zdeformowane, przez co gra wyglądała zdecydowanie gorzej niż teraz. Moim zdaniem modele zmienione na plus i animacje również. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić oceny pod filmem. Możecie również zasubskrybować kanał po więcej takich materiałów, wbijajcie na moje social media, Facebooka, Instagrama i Snapchata. Trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka, peace!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.